Jak z Ruskiem? Dobrze z Ruskiem. Nowe pole robimy, dzierżawimy nowe pole, tak zwane. Dzierżawa nowa pola. Ludzie częściowo już tutaj, kurde, tną drzewa po kolei. Ja tu zrobiłem kawałeczek i do ciebie, Rusek, dali. Tam miałem niespodziankę, taką płytę jebaną betonową. Już wam pokazuję. Nic tam pod nią nie było. Nie wiem, po co ona tam służyła, komu służyła. Tu jest taka glina. Taka glinka tu jest. Fajna. Glebogryzka przyjdzie na to. Masakruje to jeszcze. Albo zostawię na przezimowanie i na wiosnę z tym coś zrobię. Tu chcę posadzić kawałek kukurydzy trochę, bo nie mam gdzie. A tu będę siał owies, resztę tam. I taka jest niespodzianka. Nie ma tego dużo tutaj, kawałeczek parę arów. Taki piździk mały. Taka niespodzianka tu była płyta betonowa. I za każdym razem co jeździłem, to mnie tu wyrzucało do góry. Nie wiedziałem, co tu jest. Jeździłem mulczerem i normalnie to przechodziło. No nic się temu nie działo. Bo to już było trawą zarośnięte. To było bardzo stare. To jakaś płyta była. Nic pod nią nie ma. Nic. Taka niespodzianka tu była. I po prostu trzeba to wziąć jeszcze. Może bronami polotomy albo czym. Taka niespodzianka, taka płyta po pieronie. Za pługa chyciłem. Mało mi ciągnik nie wydarło z rąk. <laughs> Ciągnik. Kierownicę z rąk mi nie wydarło, jak wyskoczyło. No i tak się skokało i skokało i skokało. Ktoś taki mądry był i mi taką płytę tutaj podłoży świnie. O, to jest taki ugór po ilu? Z 20 latach, może nawet więcej. Bo to jest stary ugór. To było, w tym roku on się tu haratu już dość. I stwierdziłem dzisiaj, że trzeba wreszcie to wziąć i zorać. No najwyższa pora, będziesz pomału to haratać. Nie idzie to głęboko, bo ruski to tak znowu głęboko nie harata. Przydałby się mocniejszy traktor. Nie mówię, że nie. No i co? No i tyle. No teraz robimy tutaj taki stajonko robię, taki po gorze dwudziestoparoletnim. Ja już o tym wiedziałem wcześniej, tylko że ja tego nie brałem pod uwagę, że tu tak będzie takie dość długie i szerokie. Jak to długie jest? Jak stąd, tam pod las. Tego jest kawał, naprawdę kawał. Do tego to trzeba jechać, chwilę trzeba jechać. No wiadomo, tak jak gdzie indziej stajonka mają długie. Tu jest taki kawał tego, że fix. Tu jeszcze dwa korzenie muszę wyciągnąć. Do tego, do przodu. Tu gdzie stoję, to jest dopiero kawałeczek uszedłem. To jest taka glina.
Jak widać, taka tak samo glina jak i tam. Nie wiem, czemu tak to jest. Cienko to idzie, bo cienko, no bo to jest pierwszy raz po tylu latach, no to naprawdę musi być cienko <laughs> zrobione. Tam dalej już jest pioch. Tam już ludzie wycinają brzuski, sosny na zimę. Czymś trzeba polić. No nie da się ukrywać, że się nie da polić. Trzeba polić czymś. Jest tego naprawdę kawał. Tam jest dopiero do połowy dojechałem, nie całej nawet. O, może troszkę więcej niż połowa. I tam jeszcze jest ho, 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 kawał jeszcze taki. A szerokość to jest szerokie. Tu jest wąziutkie się wydaje, bo tu jest jeszcze takiego drugiego sąsiada, no ale z nim rozmawiałem i nie, i koniec. No to nie, zostawiłem mój. Tak, słupek graniczny tam jest wbity, postawiony, stoi, mamy go wkopać jeszcze, żeby było wiadomo dokąd. I pnioki zostały wyrwane, tu już było tyle porobione, choć co, więc trzeba było to przeorać. Idzie tak jak idzie. Nie idzie to może wyśmienicie, fajnie, dobrze, no ale idzie dobrze, kurde no. Taki ugór będzie, po pieronie tu będzie stajonko się zrobi. Takie jak moje to chyba ze dwa to będzie złączone. Jest tego w pierniki. Uwierzcie mi. Tam się słychać, jak ludzie się tłuką piłami jeszcze, bo żną. Chcą żnąć, to jak żną drzewo. Chcą spuszczać niektóre krzoki, takie sosny, brzuski stały cztery. I tak w sumie w tym miejscu co fajne stajonko by z tego wyszło. No i postanowili, że to wytnę wszystko. A ja se stajonko z tego zrobię eleganckie. I będzie dobrze. O, tam gość idzie do mnie. No, już jadę! O. Dobra, już jadę! O, widzicie, już muszę jechać do niego, już mnie tam woła. Dobra, na razie tyle. Będzie z orki później.